Sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep znane klocki kropka p l. Odwiedźcie go koniecznie, przejrzeć bogatą ofertę oldschoolowych zestawów LEGO w znakomitym stanie. Link do sklepu w opisie filmu. Witajcie! W dzisiejszym odcinku wkroczymy w świat motoryzacji, dużych, szczegółowych modeli samochodów w wydaniu LEGO i to w wydaniu oldschoolowym. Dzisiaj dzięki współpracy ze sklepem Znane Klocki mam okazję przedstawić Wam po raz pierwszy na kanale zestaw z zasłużonej linii Model Team. Przed Wami wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku pięć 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 zero Custom Rally Van. Seria Model Team trwała od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. W jej ramach nie wyszło jakoś bardzo dużo modeli, ale wszystkie były warte uwagi w czasach, gdy powstawały. Zgodnie z nazwą tamta linia miała się skupiać na aspekcie wizualnym pojazdów, głównie samochodów oraz podstawowej funkcjonalności, jak działający układ skrętny i otwierane drzwi. W serii wyszło kilka modeli samochodów, ciężarówek, a także rodzynki, jak helikopter czy łódź. Model Team można uznać za przodka dzisiejszych zestawów z linii Creator Expert. Skróconą historię tej linii możecie przeczytać na stronie fani klocków kropka p l, gdzie napisałem na ten temat stosowny artykuł. Link w opisie. pięć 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 zero, ale fajny numer. To jak sugeruje nazwa zestawu, stuningowany van rajdowy. Spory model, jak wszystkie z Model Team, choć nie należący do największych przedstawicieli serii. Brak tutaj jakichkolwiek minifigów czy innych figurek. Model z tamtej serii to zupełnie inna skala. Jak wspomniałem, blisko im ideowo do dzisiejszych dużych aut z Creator Expert pokroju Garbusa czy Forda Mustanga. Instrukcja tego zestawu to książeczka formatu A cztery z dużymi zdjęciami zestawu na stronie tytułowej oklonymi niebieską lamówką z logiem serii. Żeby było ciekawiej, obok siebie zestawiono od razu zdjęcia modelu głównego i alternatywnego. Sama instrukcja jest ciekawa, mimo że zestaw wypuszczono w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, to w tej instrukcji zawarto już okienka wyszczególniające klocki potrzebne w danym kroku. Nie ma dokładnie zaznaczone, gdzie konkretnie się je przyczepia, ale to i tak już jest spore ułatwienie po złożeniu takiej ilości starych zestawów ze średnio czytelnymi instrukcjami. Przeszkadza za to to, że obrazki są tu trochę małe i kolejne kroki budowy bardzo ściśnięto obok siebie. Książeczka zawiera też kompletną instrukcję do alternatywnego modelu, więc nie trzeba się domyślać z jednego zdjęcia, jak go zbudować. Zestawy Model Team były kierowane do nieco starszych budowniczych doceniających detale, od których kipiały tamte modele. Oczywiście to oldschoolowy styl budowy, bardziej kanciasty, z większą ilością widocznych studów, trudno to porównywać do dzisiejszych opływowych kształtów uzyskiwanych z pomocą współczesnej gamy elementów. Wtedy trzydzieści lat temu projektanci LEGO operowali tym, co mieli. Podstawowe briki, skosy, płytki, a i tak na przykładzie tej ciężarówki widać, ile potencjału drzemie w tak starych klockach, bo też parę szczegółów wyszło tu naprawdę spoko. Na przykład barierka z LEGO City wykorzystana jako wzmocnienie grilla, na zderzaku mamy naklejkę z rejestracją, numer to tradycyjnie sygnatura zestawu, patent wykorzystywany w legowych autkach do dzisiaj. Na reflektorach z przezroczystych cegiełek jeden na dwa nakleja się przylepki w postaci zwykłych białych prostokątów, takich trochę półprzezroczystych.
Przód również zdobi naklejka z napisem Custom Rally Van. W ogóle zestaw zawiera sporo przylepców, <laughs> niestety. Kolejne fajne szczegóły to wycieraczki z minifigowych dźwigienek i okrągłe lusterka z tradycyjnych małych dekielków. Widać też przyczepione minifigowe megafony robiące chyba za dodatkowe światła albo jakieś syreny, nie wiem, żeby niedźwiedzia przestraszyć czy tam inną bukę. Z boku można się przyjrzeć rurom wydechowym skonstruowanym niemal wyłącznie z nałożonych na siebie szarych round bricków jeden na jeden. O dziwo trzymają się one znakomicie i ta konstrukcja w ogóle się nie łamie. Porządne stare klocki. Wygięcie rury oddano popularnym zawiasem. Drzwi i boki samochodu zdobią kolejne naklejki. Tutaj jedna większa wada tego zestawu. Niektóre przylepce, na przykład te z rejestracją oraz widoczne tutaj na żółtych brikach, zachodzą na więcej niż jeden klocek. Problematyczne przy rozbieraniu zestawu. Przez szyby trochę widać wnętrze, z tyłu mamy czerwone reflektory, antenę i parę tylnych drzwi. Widać też jeszcze jedną naklejkę z rejestracją, która skleja kilka płytek. No dobrze, że już unikają raczej tego patentu. Kilka detali skapnęło również na dach, dodatkowe światła, minifigowe kopie robiące za jakieś stelaże czy wzmocnienia. Mamy tu też zapasowe koło, które nie jest jedynie zwykłą ozdobą. Model jest bowiem trochę funkcjonalny. Przede wszystkim jeździ, koła się kręcą, wow, odkrywcze. Jest działający układ skrętny, co prawda nie połączony z kierownicą, która jest atrapą, kołami steruje się właśnie z pomocą koła na dachu, połączonego ze skrętem za pomocą długiej technikowej ośki. Żeby umocnić wrażenie obcowania z bardziej zaawansowanym modelem, wanik został wyposażony w pełne wnętrze, do którego otrzymuje się dostęp przez otwarcie drzwi kierowcy oraz bocznych podnoszonych na zawiasach. Tylne naturalnie też się otwierają. W środku można przyjrzeć się wspomnianej atrapie kierownicy oraz czerwonym siedzeniom wykonanym z zawiasów i płytek. Dużo studów. W dzisiejszych dużych autach pokroju Mustanga czy tego ostatniego Fiacika pięćset na pewno by takie wnętrze już wygładzili, ale taki oldschoolowy wygląd ma swój niepowtarzalny klimacik. Zazwyczaj się w to nie bawię, ale uznałem, że skoro instrukcja objaśnia też szczegółowo budowę modelu alternatywnego, to zaprezentuję go razem z głównym. Jest to auto terenowe, wzorowane zapewne na jakimś modelu Jeepa, co mówię jako motoryzacyjny ignorant, dla którego każda terenówka to jest po prostu Jeep. Jest to model mniejszy od podstawowego, po budowie zostaje całkiem sporo klocków, ale myślę, że projektanci i tak spisali się tu dobrze, bo kształt jest ładny. Wygląda to na pewno jak Jeep, maska ma na tyle dobrze oddaną krzywiznę, na jaką pozwala pula elementów zestawu. Też mamy tutaj takie same przednie reflektory i wycieraczki, skosy z tyłu i przednia szyba tworzą udaną krzywiznę samochodu. Barierka znajdująca się na masce vana tutaj idzie na tył. Generalnie postarano się wyciągnąć z tego alternatywnego modelu możliwie tyle, ile się dało i efekt jest jak najbardziej zadowalający. Naturalnie drzwi tutaj także się otwierają. Wewnątrz mamy tylko jeden fotel, tak samo czerwony jak w vanie. Układ skrętny również działa tak samo. No tym autkiem da się nawet wygodniej pojeździć po dywanie, porobić brum brum. Mimo że jest trochę skromniejszy od vana, jest lżejszy i dzięki temu trochę lepiej leży w dłoni. Było to moje pierwsze doświadczenie z Model Team, serii, której niektórzy przedstawiciele robili swego czasu na mnie ogromne wrażenie. To ciekawa podróż w przeszłość, interesująco było doświadczyć czegoś, co kiedyś reklamowane było jako model bardziej kolekcjonerski już w swoich czasach. Oba modele z tego zestawu, tak główny jak i alternatywny, podobają mi się, choć może nie są to moje najbardziej ulubione typy samochodów. Niemniej funkcjonalność ówczesnego LEGO Technic w estetyce System bardzo przypadła mi do gustu. A jeśli przypadła i Wam, możecie kupić sobie ten i wiele innych setów na stronie znane klocki kropka p l, prawdziwej kopalni nostalgii. Z mojej strony to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia już niebawem.